Czekaj chwilę, muszę się przyjść.
Zaczynamy zaraz. Dobra, chodź, ustawiamy się. Tym razem, no.
Czekaj, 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 czekaj. Muszę Discorda tylko wyłączyć, czekaj.
No dobra, luzuj.
Piszę z Discorda, żeby nikt mi tu nie pisał. Okej. Nagrywanie poszło.
Dobra. To ja tym razem się przywitam, okej? Raz, dwa, trzy.
No.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja, Rocyf, a dzisiaj jest ze mną?
Kapitan Prox, witam.
Dokładnie tak, widzicie, Kapitan Prox ma dzisiaj nowego skina. Witam, witam bardzo serdecznie.
Dokładnie, znalazłem takiego fajnego skina.
No, więc na miniaturce potem będzie inny skin niż zawsze, jeżeli chodzi o, o to, że jak nim nagrywam, więc dziś, a, no,
Dokładnie. No, dzisiaj będziemy grali w Skywarsy we dwójkę.
w duo.
Mam nadzieję, że nam się uda jak coś tam ugrać, nie jak zawsze przegrywamy.
Dokładnie tak, myśl, mam nadzieję, że się uda, więc lecimy do grania. Dobra, więc jesteśmy już na, jak widać, na lobby. Um, cieszę się po prostu, że w nas wczytało, jest cztery na dwadzieścia cztery, mam nadzieję, że szybko minie. Najwyżej utnę wam po prostu tą poczekalnię, albo nie wiem, zobacz.
Mam nadzieję, że się łączy.
No, najwyżej po prostu utnę wam to wszystko, bo to też żera i tak dalej. Powiem wam tak, jeżeli teraz oglądacie, bo ogólnie e, w tej chwili e, przetwarza mi się film z e, Murder Mystery e, na kanał i też w tym samym czasie nagrywam następny film, bo już zmontowany. I powiem wam tak, tamten filmik ma trzydzieści jeden minut, a skoro nagrałem trzydzieści jeden minut, w sensie trzydzieści dwa i coś było, ale tak zmontowałem, że trzydzieści jeden i trzydzieści jeden minut montowało mi, znaczy renderowało mi się na komputer aż godzinę i czternaście minut jakoś tak, więc naprawdę jest ładnie pocięte, dużo, jest bardzo mocno pocięte, więc to naprawdę się starałem. Mogę potem wam, nawet w tym filmiku może wam dam screena po prostu jak, wyg- jak wyglądał filmik już po obróbce, chociaż pewnie będzie słabej jakości, ale to nieważne, bo screen po prostu robiłem screena z takiego, więc o, będzie słabej jakości, no ale jeżeli widzicie go, to widzicie, jak nie, to osiem, siedem, sześć, pięć.
Zobaczymy, dobra, zobaczymy.
Dobra, takie coś robię, po prostu czasem mówię, żeby wiedzieć, żeby po prostu wiedzieć, czy na pewno dobrze mam e, głos z obrazem stegowany, nie?
Taka mało jest. Jasne. Dobra, dwadzieścia sekund, lecimy na tej arence. No, mam nadzieję, że wygramy.
Dokładnie. Ta, zobaczymy.
Od razu ma...
Ej, no tu jest kozak, ja myślę, że kozlek.
Ja, ja ten, ja się dobrze klepię, więc dam radę.
No, ja tak średnio, bo wiesz.
Będę cię chronił najwyżej.
cztery, trzy, dwa, jeden.
Będę chronił. Nie.
Co dzisiaj nie będzie jednej mapki, będzie więcej, więc no, no spokojnie. Ty, no co mi zabierasz wszystko?
Weź tę swoją.
No ej, no.
Weź tę swoją!
O, fajna. Ale, ale nie ma tego wszystkiego.
Dzięki.
To masz lepsze rzeczy.
Tak.
Okej, od razu mi założyło.
Czekaj, tu jeszcze... Tu jest, powinno mieć pod spodem chyba też wejście. Czekaj. Spróbuję na dół się schować, czekaj. Czekaj, masz jakąś... Masz kilof coś?
Nie, mam tylko mieczyk. I mam perełkę.
Odsuń się!
Ej!
Mówię, odsuń się.
Ty chamie jeden.
Odsuń się, no nie wchodź na to, ja podpalam to, że to się spaliło.
No to ekstra. To już mam wiele życia zmarnowanego, dzięki.
Czekaj, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Dzięki, Kamil.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
No chyba cię... No i co?
Okej.
I tu nic nie ma, ty.
Bloki zbieramy, będziemy się potrzebować.
Niszczycielu. Ja mam bloki przecież.
Dobra, chodź. Idziemy do nich, idziemy do nich, idziemy do nich. Odsuń się, odsuń się. O fuck, spadłem!
No e! No to już po gierce.
Ale, ale, ale to samo zrobiłem, bo ja...
Nie, dobra. Ej, czekaj. Dobra, jest już po pierwszej gierce, trudno, idziemy na następną. Czekaj chwilę. Eee, następna arena.
Ale ja... Ale Jezu, jak to się nie udało. Mm.
Ajajaj. Ej, przeno- przeniosło cię?
Tak, jestem, ale ja ci kręcę.
Czekaj, czekaj, ja ci...
Zrobiłem takiego faila, nie, bo ja chciałem pod, pod ten, podłożyć się, zrobić sobie most, ale spadłem niestety, bo nie podłożyłem bloku pod siebie i...
A jest, no. Trudno! Zdarza się.
Trudno, trudno się mówi, dokładnie.
Ta, a mnie strącili śnieżką. Więc no.
Bo, bo ja ci, no, to trzeba uważać, a nie.
No wiem, wiem.
Autoklikera ma chłop, super.
No właśnie widzę.
Autoklikera ma, super. Gitara. Mm.
Ło, oho, ho, dobry ekwipunek, zarąbiście. To samo zakłada automatycznie.
No mam, mam perełkę, mam perełkę, mam perełkę.
Ja też mam perełkę i mam dwa T N T, chcesz?
Tak, tak, tak. No daj mi.
Dobra, masz. I mam trochę bloków, więc możemy od razu... O nie, ty. Czekaj, chodź.
Mam, mam snowballem.
Da, ej, od razu dawaj, tepniemy się do nich od razu.
Mówisz? Okej. Okay. To byłeś strategia, gdzieś kogo ja walę. Oła! Zapomniałem, że to jest P V P z tego, a ja ciągle waliłem, Jezus.
O Jezu, dobra, dobra, dobra. Jest. No nie, jeden H P mu zostało, jeden H P! Dobra, i lecimy na następną arenkę, więc... Trudno i tak, ale, by, ale było dobrze, nie? Trzeba tak na harda od razu wbijać chyba, nie?
Ale nie, nie, bo mi się mi się pomyliło, co nie, że ten, że to jest P V P jeden osiem, waliłem cały czas tak na hama, nie ładowałem szarży, co nie.
Ej, jest, jest, ej, ale... No. A nie, ja ładowałem.
Nie, czemu, czemu ja nie walę w nich?
I ogólnie... Nie wiem. Ogólnie wiesz co ci powiem? To ci powiem tak, że... Teraz się powiem, no nieważne. E, powiem ci, o, e, że no, e, po prostu trzeba na, e, na harda wbijać try, ty, ty, ty.
Nie, nie, nie.
Ej, ja, ja zabiłem dwóch. Ja zabiłem dwóch. Nie wiem jak ty, ja zabiłem dwóch.
Ja obiłem ci tych dwóch.
No właśnie, no. Ja zabiłem ich. Jedn, a jednego zabiłeś, a było, a jeden został z jednym H P, no.
Co, bo ja nawalałem cały czas, a myślałem, że to jest ten jeden osiem, zapomniałem.
O.
Łohoho, no może być.
Mam sikierę, dobra.
Dobra, mam złoty mieczyk i dwa złote jabłka, masz jedno.
Ja mam sikierę, więc ja mam sikierę, tak, tak, tak.
Masz. No ej, to mi też coś daje, ja mam jakiś złoty mieczyk.
Też mam...
Gówniany.
E, dobra, ja nic nie mam fajnego.
No. No wcale.
Ja nic nie mam fajnego.
No patrz, ty masz spoden, patrz, ja mam tylko hełmik, no. Super, no to.
To co z tego?
Nie mam niewidzialność.
Dobra, chodź.
A nie, mam speeda, mam speeda, dobra.
Dostałem. Ma diamentowy miecz. Nie idź tam, ma diamentowy miecz. Zginiesz tam. Okej. A.
Help, no a ty mógłbyś mi pomóc może? Jest, ma, no też mam!
Diamentowy.
Miałem, bynajmniej. Przez chwilę. Jest, patrz, patrz, widzisz?
O fuck, spadłem.
Jaki?
Jaki fail.
Jezu, nie, no nie wierzę w niego.
Jaki fail.
Ty, mam diamenty, ale...
Mm, jaki fail.
Kurna, crafting jest gdzieś? Gdzie mogę crafting?
Nie.
Jest, dobra.
Masz drewno, weź sobie drewno, weź sobie i tyle. Nie będzie problemu. A tak będziesz teraz skrobał wszędzie.
Jest. Dobra.
Nie, po co dwa jabłka zjadłeś?
No nie wiem właśnie. Niechcący. Albo nie, dobra. Nieważne. Mam nadzieję...
Czemu tak wolno tutaj latam jest?
Sam nie wiem <laughs> dlaczego tak masz, ale... Czekaj, to zrobię tak. Ustawię sobie tu parę rzeczy. O, mam więcej rzeczy. Fajnie, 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 dobra. To się przyda.
Chłop jest na środku, jeden ma diamentowy set.
Instant healing i speed. Okej. Eee, to speed mam na jeszcze tyle, no to widzę właśnie, ale nie mam nic tak... O, dobra. Przyda. To jest diamenty są. <gasps> Siekierka. Chociaż... Nie, tam unbreaking to jest odrzut fajny jest. Nie mam żadnej enderperły, to mnie denerwuje w tej chwili.
No, to się podstać.
Czekaj, jump boost. O! Złączony z speedem. Czekaj, i teraz tak.
Buduj tam sobie jakiś most czy coś takiego i tyle.
No właśnie robię to.
No. No i sk- no dobra, idź już, już, już. Po prostu skocz, po prostu skocz. No. Wygram to.
Idę na gościa.
Nixon, Nixon się kopie do tego drugiego, do tego typa. Oj! Prawie go zwalił.
Gdzie on jest?
Tu jest, tu jest, bierz go, bierz go! On cię nie widzi.
Nie! <gasps> Nie! Nie!
Dało.
Dlaczego?
Dawaj kolejną mapkę.
Ja pierdzielę, byłem tak blisko wygranej. Ja ci mówię, trzeba szarżować od razu, a ty co? A ty... Nie, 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 bo on ma diamentowy mieczyk. Ja ich rozpykałem, ja ich, w trzy, trzy, ja ich trzech rozpykałem i tyle.
Mhm.
No Jezus Maria, no gościu. Pamiętać trzeba wszystko.
Jasne. Mhm.
Widzisz, widzisz, to będzie wszystko na odcinku.
To raszuj. To się raszuj.
Teoretycznie powiem wam, że on, y, Kapitan Prox też nagrywa, ale czy on zmontuje to dobrze, to już wam nie obiecuję, bo... Bo jakieś nie wiadomo co z programem zrobił i...
Zobaczymy.
Ja ogólnie nagrywał nie wiadomo czym, ja powiedziałem, żeby Frapsem i tym nagrywał, a on czym innym teraz dopiero nagrywa Frapsem, więc może coś będzie git. W końcu. No i znowu. Do dupy. Instant ten. Healing, dobra, mam bloki jakieś. Git. No masz bloki. Masz bloki czy nie masz bloków?
Mam, oczywiście, że mam bloki.
Aha. Nieważne.
Co trafiłeś? Co nie? Jezu, trafił mnie chłop.
<laughs> Zginąłeś? Okej, idziemy do następnej.
Mhm.
Yy, ta runda się nie liczyła. Wcale. Wcale, wcale się nie liczyła. To nie, to, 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 to nie była nawet runda, nie, wcale.
Ja... No. To była tylko rozgrzewka.
No, tak.
Teraz monitory włączamy i robimy to.
No dokładnie, mieliśmy cały czas włączone monitory. To wcale nie scam, wcale nie oszukujemy, nie.
Tak.
Mieliśmy wyłączone monitory tak naprawdę.
No tak, monitor był włączony cały czas.
No, dokładnie.
Dawaliśmy, dawaliśmy im fory.
Tak, o, dokładnie, dawaliśmy im fory.
Tak było, nie zmyślam.
Ja też nie.
Dokładnie tak.
Jezus Maria, jestem tak cicho, że to coś... Czuję, że będzie trochę wycięcia, nie? Jeżeli tak się w zasadzie...
Nie, po prostu to, to oczekiwanie po prostu wytniesz tyle.
Nie no, bo właśnie chcę, żeby było właśnie na tym, żeby to było właśnie, jeżeli chodzi o poczekalnię, bo to też fajnie wygląda, nie?
Mm. I jas.
No, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, pyk.
Okej.
Ała, kaktus pierdzielnął mnie.
Mam enderperłę.
<gasps> Wow, dosyć fajne rzeczy mam.
A ja mam enderperłę.
White terracotta, white terracotta, mieczyk, siekierka.
Co jeszcze jest? Jakie to może jakaś jeszcze skrzynka być.
Mam...
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
<gasps> O, gościu!
Ja odsuń się.
To fajnie, już straciłem.
Mówiłem? Mówiłem, coś tu jest? Mówiłem? Jest coś.
No i co tam było? Ej, no dlaczego ty masz cały set? Kurna.
No, nic ci nie dam. Sorry. Da, ochronię ja się sobie.
O ty, o ty, ja sobie to zapamiętam. To wszyscy widzowie też sobie to zapamiętają, że ty nic mi nie dasz.
To, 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 to.
Dobra, też ci nie będę nic dawać.
No ja nic nie mam dla ciebie, mogę dać, mogę dać ci siekierę, masz.
Mam siekierę, po co mi to?
No to ja ci nic nie mogę dać, no o co ci chodzi? Masz jedzenie. Dla Underpearl lecę na nich. Lecę na walczyć dla nich. Czekaj, ja piję se Swiftnessa. Tam nie doskoczę chyba. A czemu tak ten...
No shit! No pa.
Co? Apa.
No dobra, więc teraz musimy obserwować ten, ale dos dosyć dobrze nam idzie, nie?
Co ja zrobiłem? Co to było?
Ja, ej, ja w poprzedniej rundzie zrobiłem coś takiego, nie? Też. No.
Co to było? Ja się ten...
Dobra, ale...
Ja rzuciłem, ja rzuciłem perłę, co nie? Ja chciałem do nich się bo był zajęty skrzynką i co nie, trafiłem w ten. Ja nie celowałem i trafiłem w ten, w mapę i spadłem.
Chociaż, że ja to samo zrobiłem, nie przyznaję się do ciebie.
Mhm, okej.
Nie, nie no, żartuję, nie? A ja to samo zrobiłem rundę temu, więc...
No właśnie.
No, dlatego mówię, chociaż nie zrobiłem to samo.
To.
Mm. Ej, gościu stoi w miejscu i chyba auto... Nie wiem, czy autokliker, czy nie autokliker, obojętne.
Autokliker mam włączony.
Ale to szybko nawala, takie du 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 du, nie?
Bo mam autoklikera podwójnego włączonego. Ja, ja używam autoklikera, więc ja to jest.
Na w Robloxie, nie?
Co nie?
Wcale. Ej, no to... Jezu, co za... Ja idę do tej skrzynki, on też idzie. Ta, i pewnie pójdziesz teraz na dół, nie? Czy ty zawsze musisz mieć dwie skrzynki?
No jak?
Jezu, co za...
No bo nie, no bo nie piszesz, no o co ci chodzi?
No... No nie! Ej, no! Zamiast ty pomóc mi, no to...
Co masz po-, nic mu nie powiedziałeś mi nic.
Dobrze, ale... O Jezu, no dobra, nieważne. Nieważne, Jezus Maria, co za... Kapitan Prox. Nie powiedziałem, a to sam się domyśl, że trzeba pomóc. To jest teamówka.
Mhm. Albo mi coś tu przychodzi.
Ta, on ma cały set, a ja miałem nic.
Co to?
Zaraz normalnie klawiaturę rozwalę swoją.
Brawo. Lecimy do następnej arenki, jej!
Prawda.
Powiem ci tak, na przykład Bed Wars samemu albo coś mnie zaczynało denerwować. Tak samo SkyWars. Dlatego zaczynałem nagrywać, jak sam to już zaczynałem Murder Mystery. Zaczynałem nagrywać.
Jezu, to Bed Wars.
Hmm. To są SkyWarsy.
Ja dawno, ja dawno nie grałem Bed, ten, Jezu, Skywarsy.
No, a ty takie, te Bed Warsy, nie? Zobaczysz na odcinku.
Grałem z, grałem z rok temu Bed Wars, te, w SkyWars ostatni raz.
Mhm.
O ta. O, jakie fajne rzeczy. O! Skrzynki nie zabrał swojej, okej.
Ale ja ją biorę. Tylko od razu poszedł, e, no. Mówię gościowi, że ją biorę, a on sobie bierze ją.
No była otwarta, no.
Nie otwarta, nie otwarta, była zamknięta.
Spójrz tu.
Nie oszukuj. Dobra, mogę zrobić splash on jump boost, a jak nie chcesz, to trudno, twój problem.
Tak. Ja nie chcę, spokojnie. Kopią się tu, kopią się tu.
Dobra.
O fuck! Autoklikera ma, autoklikera ma. Okej, zginęła gitara. A to ma chłop. Co? On tu jest?
No co za autoclicker, jeszcze jakiś double, kurna, y, ten, y, double click, nie? Co, co za byczek. Zabij gnoja, zabij! No i chyba nie masz mieczyka, nie?
Mam. Nie, nie mam.
No, poleciał w przepaść.
Mam steki. Mam to, okej. Mam
Poleciał w przepaść mieczyk.
Czekaj, mam jump boosta, to mam... Dała mi sweetnessa. E, jabłuszko i lecimy tutaj. Pyk. O, biją się, skorzystam z tego.
Jak gdy on będzie grać, ja nic nie będę się odzywać. Będziecie mieli takie prze przebitki.
O fuck, jakiś te, fuck, nie, to nie dla mnie. A w sumie ja się, ja się nie mogę palić, więc... O fuck, Jezus, nie. Chłop mi ten, autoklikera używa. Już kurza. A, spalam stąd. W takim razie. Goni mnie ciągle? Nie, nie goni mnie. Dobra.
Ej, mów do widzów coś, nie?
No spokojnie, no jak na razie nic.
Tak jakbyś, ej, tak jakbyś prowadził odcinek.
A, cicho, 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 daj mi się, daj mi się skupić. Byku, daj mi się skupić. Patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz. Ha! Spadł! <clears throat> Tak się robi. Pyk. Coś tu mam fajnego? Mogę? O, to sobie mogę sobie wziąć, to będzie lepsze, wydaje mi się.
A może, nie wiem, zobaczymy. Dobra, jeżeli...
Czarne.
Wybaczcie, że nic się nie odzywałem, bo Kamil...
Tam, tam ostatni jeszcze.
Bo Kamil, Kapitan Prox nie prowadzi.
Cicho, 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 cicho. Ile ma? A, tylko ten, tylko ten jest chłop został, okej, to ja po niego lecę.
Ale dlaczego ja mam być cicho?
Czekaj, po tego chłopa lecę, cicho, cicho.
Ale dlaczego cicho, cicho? Następny, no.
On mnie nie widzi, patrz, on mnie nie widzi, patrz.
Wcale cię nie widzi.
No kurde, bo tego se wziął Blaze'a, ja cię kręcę.
No, dokładnie. Sorry, że...
Tam poleciał. Ja cię kręcę.
E, wybaczcie mi, że się nie odzywałem. Myślałem, że kapitan Prox e, aka Kamil poprowadzi. E, e, po prostu poprowadzi odcinek, ale jak...
Ta, spokojnie Tomek, spokojnie, to, spokojnie Tomek, wszystko będzie gitara. Jak na razie, jak na razie, jak na razie musisz się uspokoić, będzie gitara.
Ale jak nie chce prowadzić, no to... Tak, jakby ktoś nie wiedział, tak mamy na imię.
Jak czemu go nie trafiłem? O Jezu, nie mam czym go ten, walnąć.
Reset skrzyń, weź sobie do skrzynkę jakąś. Bo są zresetowane.
Znowu ma ten, o Jezus, no dawaj. Weź z tego Blaze'a, weź z tego Blaze'a, no. No weź z tego Blaze'a, dawaj. Co tam mi zrobisz? Ja mam jajko, mogę ci jajkiem walnąć.
I on teraz poszedł, pójdzie do skrzyni, coś czuję. A jednak nie.
Nie, spoko. Dobra, idę, idę, idę po skrzynki w takim razie.
Nie poszedł do skrzyni.
Jak nie, to nie, to po skrzynki lecę.
Ja dopiero ten odcinek y, jutro zmontuję, bo mam póki co, wiesz, trochę dość z tego wszystkiego, tamten, ten, no i jest już późno dosyć.
Nie, nie.
Ja jeszcze muszę spakować plecak na jutro. Ej, miałeś dzisiaj tylko P S O, czy miałeś jeszcze jakieś zadania domowe zadane?
Nie, nic.
Moja koleżanka tam miała, mówiła mi.
Doskoczę? Nie doskoczę. Ale tu doskoczę chyba. <gasps> Jezu, przestraszyłem się, nie doskoczę już.
Doskoczyłeś. O, chodź tu na górkę, ej, tu górka, tu masz ten.
Dobra. Czekaj, czekaj, jem, czekaj, czekaj, jem.
Jesz, no ale nie poszedłeś na górkę, no. Nie tą górkę, no za tobą jest, no.
Cicho.
<laughs> To nieźle.
No Jezu, ta se polata, ja cię kręcę, ten chłop mnie już kurwa tym swoim. Tym dawaj tutaj, chodź.
No i co, kto wygra?
Kur.
Do lawy wpadniesz zaraz.
Jest!
<gasps> Co?
Jest!
No nie.
Walczona wygrana.
Serio?
sześć kilo, sześć kilo, sześć kilo zrobiłem, Jezus.
Wygrałeś. A nie mogę, ty wygrałeś, gościu.
Jak? Dobra, jesteś na kolejnej mapce, witam, witam państwa.
Tak.
Um, poprzednią rundę udało, poprzednią rundę mu się udało fajnie wygrać, ba bardzo ładny, ba sześć zabój zrobiłem.
No.
Pan, pan Rocyf, aka Tomek nic nie robił, jak mogliście widzieć, ja wszystko zrobiłem za niego. Niech, niech, się, niech się cieszy wygraną, niech się cieszy wygraną.
Przestań tak nawet gadać. Dobra, ciesz się. I mów jeszcze się, no siema, siema.
No siema, siema.
Jezus Maria. No, będzie git.
Piszesz S, nice. Czat jest super ogólnie na tym serwerze, tam wszystko leci. <laughs> Dobra. I
No dobrze. Wybacz, ej, wybaczcie, że dalej nic nie mówię, ale... Yy, no nie wiem, jakoś nagle straciłem wenę.
ta, po prostu wiesz, dzisiaj zmęczeni jesteśmy, bo po dniu szkoły, po dniu szkoły, co nie?
No to prawda.
Wiesz. Dobra, mamy jakieś fajne te, mamy jedzonko, kopiemy się tam, chodź, chodź, kopiemy się, kopiemy, kopiemy się tam.
No to ty buduj.
Tylko boję się, ma Blaze, Blaze'a.
Ja nic nie mam.
Nic nie ma, okej, gitara. Dobra, jest czysto, chodź.
No tak, chodź, jak.
Fire Resistance walnę i lecę. Fuck, mam Blaze'a. Wiedziałem. Wiedziałem, da, chodź, chodź do nich tutaj.
Myślałem, że spadnę, nieważne. O Jezus, nagle lagi mam. Co jest? Dlaczego mam nagle lagi? E, co jest?
Mało H P, mało H P.
Ja też mam. Mało, powiedzmy. Ty, dlaczego nagle mi zaczęło lagować? Ile ja mam nagle?
Nie mam pojęcia.
osiemnaście F P S-ów nagle mam. Jezu, co jest? Co jest? Dlaczego mam nagle osiemnaście F P S-ów? Co? Dlaczego? Może filmik mi się akurat teraz przetw-, zaczynał przetworzyć mocno.
Jezus Maria, będzie mnie zwalał chłop.
Sorry, wybaczcie ludziska, że to mi jakoś nagle, że tak spadło, ale no...
Ała!
Jest jak jest oczywiście.
Czekaj, ja się muszę mam mało H P.
Jezu, co jest nagle tak mało F P S-ów? Nie, dawno już tak nie miałem tyle F P S-ów.
Da, ja wracam, ja wracam, ja wracam.
Tam, ej, tamten gościu spadł. No chodź, no chodź.
Ja wracam, byku.
Dam mu niby, że soisz? Chodź, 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 szybko.
Co? O, zwalił dwóch typów, jakiś typ, jakiś typ tutaj. Kopie się, kopie się do nas, kopie się do nas, kopie się do nas, kopie się do nas.
A! Mam takie lagi nagle. Nie, nie wiem, czy to będzie ładny odcinek.
Nie wiem. Może nie, może tak, to to wie. Nie!
No jak ja m-, ja mam dwadzieścia F P S-ów, nie?
Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go.
No bierz go, a ty sobie co? Ty sobie co?
Jak? Jak, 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 jak on bije?
No ja mam lagi nagle. Ja... Ale ja mam lagi, ja nie mogłem nic zrobić, nie?
Dobra.
Wybaczcie mi ludziska za to, Jezus Maria.
Dobra. Kurde, dobra, wydaje mi się w takim razie od, ostatnia mapka, dawaj.
Dobra, bo, bo to jest po prostu to, że ja mam takie lagi nagle.
No, dzisiaj, dzisiaj jest strasznie, internet jest taki, siada, zmęczeni po tej
No, jeszcze tym bardziej, że mi się przy film przetwarza, no to ten filmik po prostu będzie straszny. Chociaż nie jestem, ej, nie jestem pewien, czy nie będziemy zaraz nagrywać od nowa po prostu jak mi się tamten przetworzy, bo pierwszy raz aż takie lagi mam na odcinku.
Ta... Patrzymy, dobra, ostatnia mapka, potem ten.
Więc oczywiście, jeżeli wstawię to, to wybaczcie mi za jakość tego nagrania, ale... O Jezu, co to jest?
Stawisz, stawisz, najwyżej zrobimy jakiś inny potem.
Dobrze. Jezus Maria, ja nie mogę, szesnaście siedemnaście F P S-ów. Jak ten... Zawsze miałem...
Ja mam stałe, ja mam stałe sześćdziesiąt, a na Minecrafcie mam, czekaj, na Minecrafcie mam sześćdziesiąt F P S, no, stałe sześćdziesiąt.
sz-, Za... No ja mi... No... Ja miałem... Ja na Minecrafcie miałem dziewięćdziesiąt, czy sto, czy jakoś, czy osiemdziesiąt stałe pod, przy nagrywaniu, a, przy, a jak nie nagrywam, to mam sto dziesięć stałe jakoś, czy sto, sto cztery stałe.
A, co?
A to nagle, nagle takie coś, bo mi się przetwarza filmik, więc, więc wybaczcie, nie? Ale chcieliśmy coś mieć jeszcze na jutro, żebym po prostu to zmontował.
Tworzy się już, już tworzy się, już jest opubli-, opublikowane, bo widziałem.
No.
Pokazało mi. Jest osiemnaście osób aż jest.
Zaraz zobaczę. No jest jeszcze, no, H D, czy jeszcze S D już, o! Od razu lepiej. Weszedłem na chwilę na internet, na ten filmik, zobaczyć, nie? I nagle prze-, no i przestało mi lagować, nie?
Mówisz? Mówisz?
Mam stałe sześćdziesiąt.
No to gitara.
No to gitara, okej.
Żebym tak wcześniej zrobił, to...
Dobra. Lecimy.
Nie śpimy, nie śpimy.
Gdzie jest ta ostatnia skrzynka? Tutaj.
Kurde! A! A! No nie, no co za ham.
<laughs> Mam ender perłę.
Masz, masz jedno swój.
Mam.
Masz. Ciesz się, ja ci dałem.
Stój, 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 masz.
Aha.
Dobra, chodź.
Okej. Czekaj. Ojeju.
Spadł, kurde, też spadłem.
I ty też spadłeś dokładnie.
A, spadłem. Fuck, mogłem perły użyć, nie użyłem perły.
Widzę. Ale on ma... Nie, on miał Blaze'a. Co jest?
Aha, fajnie. Batiki tak tutaj. No bierz go! On koło ciebie stoi!
Co gdzie niby?
No za tobą jest, tutaj, za tobą! <laughs> Co ty? Brawo. Czemu na dole ktoś...
Okej.
Czekaj, bo na dole ktoś jest, ale nie spadł jeszcze. Czemu ten chłop jest... What the... Czym się zalogowało, czy... Plagus? Czemu ten Plagus żyje jeszcze? Aha, nagle spadł, okej.
Nie, bo ja go zrzuciłem, nie? Dałem mu niby, że jest soj i zabiłem go. No nie, zrzucił mnie tam.
O!
Ja nie mogę, nie?
Dobra.
Dobra.
To chodź, pożegnamy się.
Dobra, dobra, pożegnam. Gdzie ty jesteś? Where are you?
Ty jesteś też. Na górze chodź, na górę. Nad wodą. Nad wodą, tą strumieniem wody, chodź.
Aha, wo aha, dobra, widzę. Czekaj, tepnę się do ciebie po prostu. Nie mam, nie mogę. Widzę cię, okej.
No ja ciebie nie widzę, o tu się ma.
To... No, dobra. Tym akcentem kończymy, proszę państwa.
Masz?
Dziękujemy bardzo za oglądanie. Wybaczcie, że przez chwilę pewnie były problemy z F P S-ami.
Dokładnie.
Po prostu, tak, po prostu przetwarzał mi się filmik, więc wybaczcie mi bardzo serdecznie.
Tak, dokładnie. No, dziękujemy za oglądanie.
Eee, widzimy się w kol-, wi-, czekaj, czekaj chwilę.
Eee, bardzo, bardzo miło było.
Dziękujemy za oglądanie, widzimy się w kolejnym, no i cześć.
No i siema.